Sponsorem wiadomości sportowych jest PPH Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
16 drużyn rywalizowało w drugich mistrzostwach Piątnicy w futsalu pod patronatem wójta gminy Piątnica.
Turniej typowo amatorski, choć zawodnicy z przeszłością ligową, wielu tych zawodników gra jednak w ligach, stąd tak wysoki poziom turnieju. Myślę, że to jest jeden z najwyższych poziomów takich turniejowych tutaj na ziemi łomżyńskiej i dobrze, bo to kluby w tej takiej troszeczkę przerwie poświątecznej i noworocznej mogą spalić kalorie i jak widać chłopcy prezentują bardzo wysoki poziom, zaangażowanie ogromne. Jest 16 zespołów z regionu, głównie z Łomży, z powiatu łomżyńskiego, ale także z regionu, ale także pojedynczy zawodnicy, którzy grają tutaj w różnych drużynach, są także z Ostrołęki, są zawodnicy, którzy na co dzień grają w Warszawie, także to jest taki, można powiedzieć, regionalny turniej, co nas cieszy, bo poziom jest bardzo wysoki. I myślę, że fakt, że dużo i publiczności, dużo dobrych zawodników przyjeżdża, no, o czym świadczy.
Turniej futsalu to tylko jedna z wielu imprez planowanych obecnie przez władze gminy.
Organizujemy także i będziemy organizowali turnieje, no dzisiaj, że tak powiem, środowisko piłkarzy oldboy domaga się turnieju dla zawodników 40+, bo niestety zawodnicy w moim wieku i troszeczkę starsi, no w tym turnieju niewiele już mają do powiedzenia, więc na pewno zrobimy też, już niedługo będzie turniej taki jeszcze bardziej amatorski, 40+, także dla dzieciaków. Myślę, że chodzi o to, żeby ta sala żyła jak najbardziej i takie turnieje są też promocją gminy Piątnica.
W turnieju najlepsza okazała się drużyna Sonarolu, która w finale pokonała Narew Piątnica. Trzecie miejsce zajęła drużyna Logo TK.
Sponsorem wiadomości sportowych jest PPH Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.